Niesforna bułeczka. Żyli raz sobie dziadek z babuszką. Pewnego razu staruszek poprosił staruszkę, żeby mu upiekła bułeczkę. A z czego ja ci ją upiekę? Przecież w domu nie ma już mąki, powiedziała staruszka. Ech, babuszko, nie lamentuj. Wymieć okruchy ze spiżarni, wysprzątaj w stodole, a na pewno coś się uzbiera. Wzięła staruszka gęsie skrzydełko, powymiatała okruchy ze spiżarni, wysprzątała w stodole i uzbierała dwie garście mąki, w sam raz na zgrabną bułeczkę. Zamięsiła ciasto na śmietanie, utoczyła bułeczkę okrągłą, okrąglutką i ją upiekła. Bułeczka wyszła z piekarnika śliczna jak malowana. Pachniała apetycznie i miała boczki rumiane. Staruszka położyła ją na parapecie pod oknem do ostygnięcia. Bułeczka poleżała sobie, odpoczęła, lecz w końcu zapragnęła się ruszyć. Potoczyła się z parapetu na ławkę, z ławki na podłogę, po podłodze do drzwi, przeskoczyła przez próg i hyc do sieni. Z sieni wytoczyła się na ganek, z ganku na dróżkę, a dróżką potrulała się za bramę i dalej w las. Toczy się bułeczka, toczy leśną ścieżką, a tu naprzeciw niej kica zając. Bułeczko, bułeczko, zagaduje zając, zaraz cię zjem. Nie zjedz mnie, zającu, to zaśpiewam ci piosenkę, powiedziała bułeczka i zaśpiewała.
Jestem bułeczka zgrabnie utoczona, krągła jak słońce i przyrumieniona. Uciekłam od siwego staruszka, nie złapała mnie stara babuszka. To i tobie, zającu, ucieknę.
Myk! Bułeczka potoczyła się dalej i tyle zając ją widział. Toczy się bułeczka, toczy leśną ścieżką, a tu naprzeciw niej sunie szary wilk. Bułeczko, bułeczko, powiada wilk, zaraz cię zjem. Nie zjedz mnie, wilku, to zaśpiewam ci piosenkę.
Jestem bułeczka zgrabnie utoczona, krągła jak słońce i przyrumieniona. Uciekłam od siwego staruszka, nie złapała mnie stara babuszka. Uciekłam małemu zającowi, to i tobie ucieknę, wilkowi.
Myk! Bułeczka potoczyła się w swoją stronę i tyle ją wilk widział.
Toczy się bułeczka, toczy, a z naprzeciwka człapie niedźwiedź. Bułeczko, bułeczko, mówi niedźwiedź, zaraz cię zjem. Nie zjedz mnie, krzywołapy misiu, to zaśpiewam ci piosenkę.
Jestem bułeczka zgrabnie utoczona, krągła jak słońce i przyrumieniona. Uciekłam od siwego staruszka, nie złapała mnie stara babuszka. Uciekłam małemu zającowi, uciekłam szaremu wilkowi, to i tobie ucieknę, misiowi.
Myk, bułeczka potoczyła się w swoją stronę i tyle ją niedźwiedź widział. Toczyła się bułeczka, toczyła, aż spotkała chytrą lisicę.
A ta, jak się nie zacznie oblizywać. Mniam! Bułeczka tak jej powiedziała. Nie zjedz mnie, to zaśpiewam ci piosenkę.
Jestem bułeczka zgrabnie utoczona, krągła jak słońce i przyrumieniona. Uciekłam od siwego staruszka, nie złapała mnie stara babuszka. Uciekłam małemu zającowi, uciekłam szaremu wilkowi, uciekłam też niedźwiedziowi, to i tobie, lisico, ucieknę.
Ach, bułeczko, powiada chytra lisica, jakaś ty śliczna i apetyczna, jaka rumiana i rozśpiewana. Daleko stałam, słabo słyszałam. Czy mogłabyś usiąść mi na nosie i zaśpiewać jeszcze raz, tylko głośniej? Bułeczka ucieszyła się z pochwał i niewiele myśląc, wskoczyła lisicy na nos. Zaczęła śpiewać, lecz zanim skończyła, lisica haps! Połknęła ją za jednym zamachem.